Pewnym elementem też takim ułatwiającym z jednej strony pracę radnego, no oczywiście jest rozwój technologii, rozwój aplikacji, portali społecznościowych, bo ta komunikacja z mieszkańcami, a więc wyborcami, a więc z tymi, którzy tak naprawdę, których reprezentują radni, z tego punktu widzenia jest łatwiejsza, choć to oczywiście ma też swoje minusy.
Z mieszkańcami trzeba cały czas mieć ten kontakt, tak? Z mieszkańcami. Ta bliskość, te rozmowy z mieszkańcami to jest to, co zyskujemy.
Stało się tak, że tak zwane media społeczne <clears throat> w tej chwili są tym zasadniczym sposobem kontaktowania się. No ale niestety to spłyca ten kontakt. No jakby te barwy tego kontaktu już nie są takie wyraziste. Bywa tak, że w tych mediach także jakby wypowiadają się osoby, przebijają się osoby niekoniecznie miarodajne w pewnych obszarach. Na spotkania niestety już tyle osób nie przychodzi.
Patrząc na to z perspektywy tych dwudziestu kilku lat, no te zmiany oczywiste są i naturalne, natomiast nie wszystkie są na dobre i nie można jednoznacznie określić w mojej ocenie, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Jest na pewno inaczej i każda kadencja też choćby ze względu na skład rady, ale też na wyzwania i rozwój cywilizacyjny jest inna.
Mieszkam w nowoczesnym, bezpiecznym i fajnym mieście.
Obraz Legionowa na przełomie lat 90. i 2000 kojarzył się z sypialnią Warszawy. To blokowisko takie duże, duże, dużo zagęszczenie ludności, a mało tak naprawdę infrastruktury, która służyłaby do spędzenia wolnego czasu, do tego, żeby się w Legionowie żyło lepiej.
Wydaje mi się, że takim bardzo ważną rzeczą dla miasta <clears throat> to było znaczne zwiększenie ilości połączeń kolejowych i autobusowych z Warszawą. Zwiększenie tej ilości połączeń spowodowało, że to życie w Legionowie stało się łatwiejsze.
Jako pierwsi wprowadziliśmy segregację śmieci. Tak, byliśmy najgęściej zaludnionym miastem, ale no mówię, no też tak, widzimy, że mamy piękny ratusz, mamy arenę, gdzie cały czas to żyje. Ratusz nie jest zamknięty, jest otwarty, to też jest fajne.
Pamiętam, jakie obawy w pierwszej kadencji towarzyszyły nam jako koalicji wtedy rządzącej przy podejmowaniu decyzji o budowie nowego ratusza. To było olbrzymie wyzwanie. Przypomnę, że cały Urząd Miasta mieścił się w istniejących do dzisiaj historycznych częściowo budynkach, ale absolutnie nie przystających ani do potrzeb, ani do XXI wieku, ani do wizerunku miasta nowoczesnego, jakim jest Legionowo.
Postęp jest olbrzymi i to nie tylko z mojej perspektywy. Wielu znajomych, szczególnie takich, którzy nie byli w Legionowie powiedzmy przez 10 lat, jak przyjeżdżają, to doznawali szoku. Warunki do rozwoju mieliśmy bardzo podobne jak inne sąsiednie gminy. Natomiast to, co się stało w Legionowie, no to jest zasługa i sposobu zarządzania, i pracowników, którzy należycie wykorzystali ten czas. I ten postęp w naszej gminie jest spektakularny i większy niż w innych gminach podobnych do Legionowa.
Miasto Legionowo jest jednym z bezpieczniejszych w Polsce. Nie powiem, że najbezpieczniejsze, bo takie statystyki są, zależy dokładnie kogo spytasz. Ale jakby taką sondę uliczną przeprowadził, to proszę popatrzeć, proszę popytać mieszkańców. Oni się w miarę bezpiecznie tutaj czują, więc może dzięki działalności Straży Miejskiej, dobrej współpracy z policją i to dzisiaj, mam nadzieję, jest, bo widać skutki.
Ja to życzę, żeby się dla dobra mieszkańców miasto rozwijało co najmniej tak dynamicznie, jak było to do tej pory. Jeśli tak będzie, no to wtedy w tym rankingu miejsc przyjaznych mieszkańcom poszybujemy jeszcze, być może na pierwsze miejsce.
Stwarzajmy warunki rozwoju naszego miasta, starajmy się o to, żeby już nie wróciły nigdy te czasy, w których jednostki wojskowe w Legionowie były likwidowane. Starajmy się o to, żeby nie wróciły te czasy, w których nie można było realizować inwestycji, bo brakowało pieniędzy. Dbajmy o rozwój naszej ojczyzny.
Róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce.